Dzień dobry. Dziś za kierownicy Porsche siedemset osiemnaście, a więc Boxstera. Jeszcze przez chwilę, ponieważ jedziemy powolutku, pozwolę sobie mieć wszystkie okna otwarte, bo Boxster, czyli kabriolet, roadster, to jest według mnie jeden z najwspanialszych sposobów na w ogóle spędzanie czasu. Jak tylko nie wali żabami z nieba, to natychmiast dach w dół, szyby w dół. Jak jest zimno, wystarczy założyć coś z golfem, puścić ciepłe powietrze i cieszyć się dziką frajdą. Czymś w rodzaju jazdy na motocyklu, która nie wymaga ani kasku, ani nie sprawia problemów ze złapaniem za kolano towarzyszki. Chociaż z tym łapaniem za kolano, wiecie co, jak się jedzie takim autem, to naprawdę należy się skupić na jechaniu autem, na prowadzeniu, na przyjemności, na wsłuchiwaniu się w tak genialnie zaprojektowany, a jeszcze lepiej wykonany pojazd. Centralno-silnikowe Porsche. Dwulitrowy, czterocylindrowy bokser, trzysta koni. Napęd oczywiście na tył, przez fenomenalnie działającą, bajecznie zestopniowaną, e, siedmiostopniową skrzynię dwusprzęgłową. W tym przypadku, ponieważ jest to wersja T, a więc ta niby ekstremalna, e, maksymalnie odelżona, co i tak oznacza prawie tysiąc czterysta kilogramów netto, no bo kabriolet musi być usztywniony, bezpieczeństwo waży, automat to jest dodatkowe czterdzieści kilo. To nawet jeżeli zamiast klamek mamy kawałki szmatek i parę innych rozwiązań tego typu, to i tak będzie to ciężkie, ale nie na tyle ciężkie, żeby nie czuć tego, co mnie otacza, nie zauważać, jak fantastyczne doznania są możliwe w tym miejscu, tym, tym, za kierownicą, na takiej drodze. Bo okej, ten samochód oczywiście może jechać grubo powyżej dwustu kilometrów na godzinę, e, nawet odkryty, ale to nie autostrada jest miejscem, gdzie się najprzyjemniej podróżuje takim autem. Nawet nie chodzi o to, żeby jechać szybciej niż sto kilometrów na godzinę. Chodzi o to, żeby było piękne otoczenie. Najlepiej, żeby były zakręty. No niestety, tu czegoś takiego nie znajdę, a ponowny wyjazd e, pod Krosno. Generalnie takim samochodem się powinno jeździć po normalnych, publicznych drogach, po fantastycznym najlepiej asfalcie, takim jak tu, wśród drzew, żeby było przyjemnie, a zakręty są tylko cudownym dodatkiem. Dlaczego? Dlatego, że po pierwsze, ten samochód sam z siebie prowadzi się po prostu fenomenalnie, a po drugie, chodzi o technikę, bo do tego genialnego zupełnie zespołu napędowego dołożono kilka drobiażdżków. Na przykład taki, który aktywnie rozdziela moment obrotowy między oba tylne koła, który aktywnie przeciwdziała wychyleniom zawieszenia i który kasuje wszelkiego rodzaju nieprzyjemne efekty spowodowane tym, że mamy potężny silnik wzdłuż, ustawiony wzdłużnie, a co za tym idzie, kopnięcie gazu może powodować zwyczajną reakcję na moment obrotowy, czyli kolejne wyginania, bujania. Tu tego nie ma, bo mamy aktywny układ jezdny i aktywne kasowanie. No niestety muszę zamknąć szyby. Aktywne kasowanie, przeciwdziałanie skrętnemu momentowi obrotowemu. Ależ to jest cudowny samochód, ależ to jest cudowna frajda móc sobie tak jechać. Nie, nie wiem, ile on kosztuje. Według zasady, jeśli pytasz za ile, to znaczy, że cię nie stać. Samochód marki Porsche nie może być tani. To jest oczywiste, nikogo nie trzeba do tego przekonywać, bo za perfekcję, za to, jak fantastycznie jest to zrobione, zaprojektowane, zrealizowane, jakiej to jest jakości, za to wszystko nie tylko trzeba, ale wręcz warto zapłacić. Bo jeżeli nikt albo prawie nikt nie oferuje czegoś równie wspaniałego, Jasne, w życiu bym nie dołożył osiemnastu tysięcy za ten lakier. Chociaż trzeba przyznać, że auto wygląda efektownie, ale myślę, że jeszcze bardziej efektownie by wyglądało w zwykłym czerwonym. E, tak samo jak nie dołożyłbym czterech tysięcy złotych za przeszycia w kabinie w tym samym kolorze co lakier karoserii. Ale ja doskonale rozumiem ludzi, którzy to robią. Tak samo jak dołożenie, nie wiem, dziewięciuset złotych za pasy bezpieczeństwa w tym kolorze. Proszę uprzejmie. To nie są moje pieniądze, ja nie będę kogoś krytykował za to, że sobie wydaje swoje pieniądze w taki sposób, jak chce. Nie robi nikomu krzywdy. A kupienie sobie takiego samochodu, tak wspaniałej zabawki, wręcz wymaga dorzucenia jeszcze trochę, żeby ta zabawka była jeszcze bardziej zabawkowa, żeby ona dawała jeszcze więcej frajdy. Bo jeżeli komuś się to podoba, to przez samo patrzenie na to auto on ma z tego frajdę. I dobrze, i niech tak będzie. Obłędna rzecz. To jest jeden z moich najukochańszych samochodów na świecie. Większą frajdę dałoby mi tylko posiadanie Porsche dziewięćset jedenaście Cabrio. Nie dlatego oczywiście, że ma dodatkowe niby siedzenia z tyłu, e, tylko dlatego, że jest dziewięćset jedenaście, która jest jeszcze bardziej perfekcyjna i która na przykład e, no w topowej wersji, a tylko taka by mnie interesowała, bo co, gdyby mnie było stać, to bym sobie kupił. dziewięćset jedenaście Turbo S ma zawsze napęd aktywny, w pełni aktywny napęd na cztery koła. A co? To jest generator takiej frajdy. Już to. Z całą pewnością jest to jeden z ważniejszych samochodów w moim garażu marzeń. Przez to właśnie, że stanowi połączenie absolutnej perfekcji technicznej z absolutnie genialną e, emocjonalnością. Straszliwie twarde zawieszenie. I co z tego? Ono jest jednocześnie potwornie twarde i zaskakująco komfortowe, ponieważ w e, niezrównany sposób wybiera nierówności. Są takie twarde zawieszenia, które tak potrafią.
Co ja wam będę dużo mówił. Trzeba dążyć do tego, żeby niezależnie od swojej wyporności finansowej, od swoich możliwości finansowych, od swojej pozycji, chociaż raz w życiu przejechać się czymś takim. Chociaż raz. Dziękuję, do widzenia.